Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj będę otwierać pryzmowe shardy. W, tym, w tej edycji Summoning Pool mamy Harime, mamy Othoriona, a to jest dwójka czempionów, których bardzo chciałbym widzieć na moim koncie. Harime ze względu na arenę, Othoriona ze względu na Hydrę, a być może nawet i Chimerę. Zobaczymy, jeżeli go trafię, jak to będzie wyglądać. No i Summoning Pool jest to jedna z najlepszych okazji. Są tam po prostu największe szanse na to, żeby takiego konkretnego czempiona trafić. Przy okazji jest tutaj też He-Man, więc jeżeli by wpadł, to też nie miałbym nic przeciwko, wtedy nie musiałbym dodatkowo później kiedyś go kupować. No ale najbardziej interesuje mnie ta pani tutaj, albo ten pan na dole. Chyba najmniej chciałbym z tej ekipy trafić He Hefraka i Trundę. Tej dwójki praktycznie poza Sintranos nie używam. Całej reszty używam. E, Ragash, jeden z moich ulubionych czempionów, jego używam na arenie najwięcej. E, Razelvarga na Fire Knightie. Michinaki to głównie Hydra, a Staltus to jest Smok. Więc trafienie każdego z tych czempionów oznaczałoby więcej statów empowerment dla, dla tych czempionów, których używam. Jeśli chodzi o epików, uff, no może mm, kogo my tu mamy? Haska bym tutaj mógł, czy Haska, Royal Guarda, Fenaxa, czy Magnara mógłbym tutaj dalej empowerment rozwijać. Dobra. No ale przystępujmy, nie, przystępujmy do otwierania. Mam czterysta sześćdziesiąt y, prizmowych tutaj tych kryształów na shardy. No i zobaczmy, co tutaj wpadnie. Od razu powiem, że na moim... A, zaczynamy od Epika. No akurat jej najmniej, ją najmniej chcę, bo już mam ją plus cztery. Na moim drugim koncie trafi-, zdobyłem jeden e, prizmowy shard z Sandevilla. Trafiłem legendę. Jest legenda! Kto to jest? Razelvarg. Okej. Nie jest źle. Nie jest źle. Będzie, będę miał mocniejszego na, e, na Fire Knighta. Szybko co tutaj mamy? Trzy ataki na A jeden, e, gdzie zwiększa swój turn meter. Na A dwa atak A O E, sto procent szans na wrzucenie leecha. Dodatkowo leczy się o dziesięć procent max H P za każdy leech, który wrzuci. Na A trzy atakuje wszystkich przeciwników i wrzuca increase speed na moich, increase accuracy na dwie tury przed atakiem. No i ma tutaj ciekawy pasyw, ponieważ każdy increase speed umieszczony na naszych czempionach zwiększa jego speed o pięć punktów i o sto punktów może zwiększyć swój speed. A co ciekawe, jeżeli widzicie, speed wpływa również na jego obrażenia, bo to jest atak i speed, więc czasem uderza mocniej. I mamy jeszcze aurę, zwiększa speed we wszystkich miejscach o dwadzieścia procent. Także szybko wpadła legenda, nie ta, której bym wyczekiwał, ale mam nadzieję, że to jest dobry znak, bo jeszcze dziewięć shardów otworzę. No a wracając do mojej myśli, na drugim koncie otworzyłem jeden, e, jeden shardzik, wpadła legenda i była to Trunda. Także mam tam Trundę plus jeden. E, Zargali też nie chcę, bo też już ją mam plus cztery, więc nawet empowermentu nie mam. No i dziękuję. Tego nie chciałem. I no, Fenaxa nie chcę. Nie chcę w ogóle Fenaxa. Nie dawajcie mi Fenaxa ani Magnara, nie. A najbardziej to nie chcę Harimy. Harimy już mi w ogóle nie dawajcie. Dobra, może się uda ich oszukać. Bo jest... O! Fenax jest. Dobra. Będzie już chyba plus cztery. To jeszcze ta pozostała dwójka. Venomage. Okej, też będzie power. Jeszcze trzy. Czy uda się z tego jakąś legendę wykrzesać? Kolejna <laughs> Zargala. Ja drugą Zargalę potem będę mógł zrobić na plus cztery. Dobra, jeszcze dwa ostatnie. No dajcie jeszcze jedną legendę. Jest legenda! Kto to jest? Jest Harima! Tak! W końcu ją mam! W końcu ją mam! Super! Fantastycznie! Moje szczęście dalej mi sprzyja. No ostatnio naprawdę mam serię fantastycznych openingów. Za każdym razem trafiam kogoś naprawdę dobrego. Także jest w końcu Harima. Udało się. Dwie legendy wpadły. No i zobaczmy, dlaczego ona jest taka fajna. Na A jeden atakuje jednego przeciwnika i tutaj mamy siedemdziesiąt pięć procent szans na decrease attack na dwie tury. Dodatkowo e, ile pięćdziesiąt procent szans na wrzucenie decrease attack na pozostałych na dwie tury, jeżeli ten atak jest krytyczny, więc może wrzucić decrease attack na, e, na wszystkich tak naprawdę. Na A dwa atakuje jednego przeciwnika trzy razy. Każde uderzenie obniża defense celu o pięć procent, o trzydzieści procent może zmniejszyć defense celu. E, dodatkowo zwiększa swój defense od pięć procent do stu procent, także może podwoić swój defense z czasem. E, dodatkowo automatycznie akty-, aktywuje Celestial Awe, e, jeżeli zabije przeciwnika, a to jest jej atak A O E. E, umieszcza dodatkowo Provoke na jedną turę, tego debuffu nie można zablokować ani rezystować, jeżeli to są czempioni z Demon Spawn, a takich czempionów na arenie troszkę dużo jest. Trzy tury cooldownu, także cooldown też jest fajny i naprawdę bardzo mocno potrafi uderzać. No i jej pasyw, jej pasyw to jest to, dzięki czemu ona jest tak dobra w obecnej mecie. E, obraż, y, Skille ignorujące defense są o pięćdziesiąt procent mniej efektywne. Czempioni z Demon Spawn nie mogą zadawać krytycznych obrażeń przeciwko niej, a ona nie może zadawać weak hitów czempionów, czempionom z Demon Spawn, więc nie będzie weak hitów, zawsze zada fajne obrażenia. Ten pasyw naprawdę bardzo się przydaje na, na arenie. Dodatkowo zwiększał resistance na arenie. Dziwna aura jak na nią, o osiemdziesiąt punktów, ale ona nie tylko jest dobra na arenie, bo w dłuższych walkach na clan bossie bardzo duże obrażenia potrafi zadawać. Przy okazji Decrease Attack, który jest potrzebny w klasycznych teamach, obniży defense bossa, dzięki czemu my wszyscy będziemy więcej zadawać, cały team będzie zadawać więcej obrażeń, plus sama naprawdę mocno atakuje. Także fantastyczny czempion, bardzo się cieszę, że w końcu mam Harimę na moim koncie. No i zobaczmy na koniec. Jeszcze jakby He-Man wpadł? No nie, za dużo szczęścia już nie było, ale Royal Guard na koniec do Empowermentu wpadnie. Także otwieranie bardzo udane. Szkoda, że Othoriona jeszcze nie było, ale Razelvarg, Empowerment i nowiutka Harima. Jak ja się cieszę, jak po otwieraniu mam tutaj czerwoną kropkę. No i tutaj tylko Lady Kimi z Affinity mi została, no i potem Jingwon, Yumeko i Shuzhen z, e, z Voidów. No, zwłaszcza Yumeko i Shuzhen były bardzo mile widziane na moim koncie. Tashiro z Mityków. Dobra. To tyle z mojej strony. Dajcie znać, jak Wam poszło, czy udało Wam się coś otworzyć. Jeżeli tak, mam nadzieję, że poszło Wam równie udanie co mi. A ja już się żegnam. Mówi do Was Samael. Cześć!